Prawdopodobnie to jest ostatni odcinek. Siemaneczko, z tej strony Adam PRO. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w War Machines i to jest pewnie ostatni odcinek. Mm, Tak, spodziewam się. O. Spodziewam się właśnie, że to będzie ostatni odcinek. Nagrywamy z, ostatnia zbroja y, za dziewięćset tysięcy. To jest ta, teraz wam pokażę. Pyk. I to nie jest tak, że to jest jakiś skin, te ręce tylko je tak dostajecie. Dobra. E, to ta zbroja tak wygląda i ataki tej zbroi. Ogólnie już sobie ją sprawdzałem przed odcineczkiem, ona jest bardzo fajna. Macie takie mechaniczne skrzydełka. Pierwszy, ta zbroja ma tylko jeden atak, ale i tak dobry. I ona ma takie skrzydła. Jak te skrzydła działają? Patrzcie uważnie. Tak, te skrzydła właśnie się tak rozkładają, a później składają. I nawet podczas lotu fajnie. Przyjrzyjcie się uważnie, jak to podczas lotu wygląda. Patrzcie. No fajnie według mnie. No na przykład jak jest taka postać, która nie lata, to możecie dać sobie te skrzydła i że no, i że z skrzydełkami latacie, a nie, no. To jest fajne w tej zbroi. I wiecie, jaki jest jeszcze plus? Minus to jest taki, że te skrzydła zostają e, właśnie jak zdejmiecie zbroję i żeby te skrzydła się dalej z tyłu pleców nie pojawiały, to musicie zrobić reset charakter, to wtedy tych skrzydeł nie będzie. E, plus tych skrzydeł jest taki, że zobaczcie uważnie. Tutaj skrzydła są szare albo takie srebrne. To patrzcie na to. Patrzcie na skrzydła. Uważnie. One nagle zmieniły kolor, tak. O to chodzi w tych skrzydłach, że one dobierają kolor do zbroi. Ta zbroja jest czarna w right, e, zbroja chaosu, e, czerwone skrzydła, kurczę. E, ta zbroja Bubble, mm, Bumblebee, czyli jakieś Bumblebee czy coś. To patrzcie, złote skrzydła. No i to fajnie wygląda według mnie. Eee, wiecie, krajo, to tutaj też będzie srebrne, o, albo nawet takie bardziej do maski podobny kolor.
Dobra, ale my się na razie skupiamy na tej zbroi, dlatego ja sobie ją założę. Jakie ona ma ataki? Ona... Mm, dobra, nie będę wam spoilerować, po prostu... Y, ona ma tylko jeden atak, tak jak mówiłem, na dole, tutaj. No ja zaraz wam pokażę, jaki on jest dobry. Y, najpierw wam pokażę, ja jakby tak, o, że tak skręceniem. Pyk. To jest takie wybuchnięcie, ale jak e, przytrzymamy, to patrzcie, co się robi. Łuk. I to się taki mocny wybuch robi. Aha, okej, czekajcie. Bo coś mi tu pęka. E, dobra. E, to teraz tak z drugiej, o, tak. To patrzcie. Pyk. Pyk. To jest taki słaby wybuch. A teraz patrzcie, jak przytrzymacie. Się robi taki łuk. Duży. I teraz go puszczę. Patrzcie, co się dzieje tam z przodu. Takie... A, jakby, a bez przytrzymania, zobaczcie, jak to wygląda. Pyk. A z przytrzymaniem. Pyk. No, to jest fajna zbroja. Naprawdę fajna. Yy, bardzo fajne skrzydełka, naprawdę. To, że zmienia kolor do każdej zbroi, to ja normalnie te skrzydła będę mieć cały czas, o ile dodadzą nową za jakieś parę milionów. Na przykład lepszą od Thanosa, ale to mało możliwe. O, albo zbroja Thora. Jak, jakie skrzydła będą? A, czarne? Okej. Co prawda już do Thora nie pasują te skrzydła. Tak bardziej. Albo te skrzydła. Według mnie będą takie z... Aha. No, nie pasuje kolor, no ale to wiecie, no. O co chodzi. No, to ja wam pokażę, ile to zadaje H P. To ten łuk działa jak taka rakieta, bo nie, tym łukiem celujecie. Nie wystrzeliwacie, ca-, nie wystrzeliwacie od razu, tylko możecie ten łuk trzymać. Patrzcie. Pyk. Ja tylko trzymam. I ja tym celuję ty już. Później już tym tylko celuję. I później pół. <laughs> Pyk. No to jest yy, dobry wybuch. O, teraz, teraz, teraz. Pyk.
Ale według mnie, no jako tak dobrą rakietę to się nie nadaje trochę, bo długo się ładuje. To jest po pierwsze. Auć. Boli. Długo się ładuje. Po pierwsze. Ciężko się tym strzela. No, ja to nie lubię takich zbroi, co długo się ładują i no. Że taka rakieta, nie mam w ogóle założonych rakiet, bo nimi się gównianie ten, bo one yy, prosto w powietrzu nie da się trafić albo coś, a ja jestem bardziej taki na daleko. Na przykład, no. I tyle. Lubię tą zbroję dlatego, bo właśnie te skrzydła tak fajnie wyglądają, że podczas jak nie latam, to one się składają nagle. Według mnie ten atak jest trochę słaby. No tak. Słaby, no. Chodzi mi o to, że po prostu długo się ładuje, ale wy róbcie se co chcecie. E, dobra. Mm. Jak oceniasz, Alan, zbroję?
Skąd wiedziałeś, że tu jestem?
Bo cię widzę.
A. A ty nagrywasz?
No. Tak.
Wow! Jestem na czyimś filmiku.
Dobra.
E, to...
To jak oceniasz tą zbroję?
Nie wiem, nie widziałem, e, jak ją pokazujesz, ale e, wygląda, wygląda fajnie.
To patrz, to patrz uważnie, patrz uważnie. Patrz na skrzydła, patrz na skrzydła.
No skrzydła to, to już mi pokazywałeś.
Skrzydła się przekolorowują. Yy, patrz na, patrz, patrz, normalny wybuch. Pyk. A to jest, jak przytrzymam, zobacz, jaki łuk się robi, taki, patrz, taki potężny.
Wow.
Dobra, jak, jak oceniasz?
No dobra, nie wiem, oceniam dziesięć na dziesięć.
Co?
<laughs> bo, bo nie widziałem w ogóle oprócz tego. Dobra, dziewięć i pół na dziesięć.
To ma tylko ten atak.
A, no to dwa na dziesięć.
Dobra, Alan nie potrafi oceniać. E, atak jest słaby, z skrzydła dodadzą, dodawają właśnie tych te pięć punktów, to ja daję... Co ja daję?
Coś.
To ja daję... Hmm... No taka sześć na, sześć na dziesięć, bo jednak e, według mnie powinni zrobić coś takiego, Bo w epickich zbrojach ogólnie to są jedne ataki. Aha. A, a, a. Ta zbroja powinna mieć jakiś trzeci atak potężniejszy, bo jakby ta, ten łuk to taki ble. Ble. To tylko skrzydła fajnie wyglądają. No, mogę sobie założyć zbroję Thanosa. Tu też się przekolorują. Do Thanosa to akurat według mnie pasuje, bo Thanos nie, nie lata. I po prostu z skrzydłami lata i to jest takie logiczne trochę.
No, jak teraz nie lata, to, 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 to lata i to jest...
To, wycho- to wyhodował sobie skrzydełka mechaniczne.
No tak. Pięć butelek mleka wypił.
Dobra, nara, kończymy ten odcinek. Co jeszcze na koniec powiesz?
Skibidi toilet.
Nie, nie to, nie to.
E, do widzenia.
Nie.
Nara.
Nie.
Co?
Nie.
Wbijajcie na kanał Parzyk Król Kapibar i subs-
Nie, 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 nie. Wiesz, jest, wiesz co?
subskrybujcie.
Tak!
Okej.
Subskrybujcie ten kanał!
Okay. A co, co z moim?
Mam nadzieję... Mam...
Parzyk Król Kapibar.
Dobra, Parzyk Król Kapibar. E, ogólnie profil to jest e, kapibara z Robloxa.
No.
E, taka tańcząca chyba.
Taka...
Dobra.
Taka... U,
Taka subskrybujcie i lajkujcie i nara, nara, supa, supa.
taka co... Taka kapibara, co mówi subskrybujcie. Dobra, nara.
Supa strikę, oja.